Przy tym unboxingu będzie Tymbark Mango. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie markę produktu, jest to Tymbark. Napisane, od jakiego roku go produkują, o jakim on jest smaku, skład produktu, wartość odżywczą, informację, że jest litr produktu, kod kreskowy, przepis na drinka, informację, że karton po wypiciu powinniśmy wyrzucić. Wy tutaj macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do odkręcenia i nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu, więc teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Powiem tak, na początku czuć smak mango, potem pomarańczy. Aczkolwiek innych składników tam nie wyczuwam. Powiem tak, jest on podobny do Cortexa pomarańcza mango, bo tylko te owoce są wyczuwalne, a tych dwóch nie czuć. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 3,80. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów ma też pyszny, owocowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów ma zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, bardziej wam bym polecił kupić Cortexa pomarańcze mango, ponieważ jest go więcej i kosztuje mniej. A produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 8 na 10. I na dzisiaj to koniec i pa pa!